Jakie warzywa wysiewamy w marcu na rozsady? Przypomnienie tych informacji będzie tematem dzisiejszego filmu z cyklu Ogród Warzywny. Zapraszam! Marzec to miesiąc, kiedy już na dobre rozpoczynamy pracę z uprawą warzyw i to bez względu na to, jaka jest pogoda, czy na dworze jest już ciepło i wiosennie, czy jeszcze zimowo. To czas, kiedy przeprowadzamy już wysiewy na grządkach, o czym więcej opowiem w przyszłotygodniowym filmie z cyklu Ogród Warzywny. I jest to też czas, kiedy zaczynamy lub kontynuujemy wysiewy warzyw na rozsady. Z siewem warzyw wprost do gruntu musimy celować w odpowiednią pogodę i warunki atmosferyczne. W niektórych latach wstrzymujemy się więc z nimi nawet do końca miesiąca, w innych możemy zrobić to już z jego początkiem. Z przygotowaniem rozsad takiego problemu nie mamy. Tu pogoda nie odgrywa już znaczącej roli. A jakie warzywa należy wysiać w marcu na rozsady? Przede wszystkim jest to miesiąc wysiewu pomidorów gruntowych, które chętnie uprawiamy w ogrodach i na balkonach lub tarasach. Nic w tym dziwnego, ponieważ te własnoręcznie zerwane latem z krzaczka smakują zupełnie inaczej niż kupione w sklepie. Zwłaszcza jeżeli postawimy na uprawę odmian, które są trudno dostępne w ofercie sklepowej, za to wcale nie są trudne w uprawie, albo są tak samo trudne czy łatwe w uprawie jak najbardziej tradycyjne odmiany. A do wyboru mamy między innymi pomidory koktajlowe, karłowe, o niskim, zwartym pokroju, które idealnie nadają się do uprawy w donicach, pomidory koktajlowe drobnoowocowe, ale wysokie, które mogą mieć owoce w kolorze czerwonym lub żółtym o okrągłym, podłużnym czy gruszkowatym kształcie, pomidory wielkoowocowe, tak zwane samokończące, o niższym pokroju i pomidory o wysokim pokroju do uprawy gruntowej i szklarniowej, o owocach w kolorze czerwonym, różowym, żółtym, pomarańczowym, zielonym i czekoladowo-brązowym czy prawie czarnym, o okrągłym kształcie lub podłużnym, zebranych w większe lub mniejsze grona. Naprawdę jest z czego wybierać i czasami nawet trudno się zdecydować. Są rekordziści, którzy potrafią wysiać nawet ponad sto odmian pomidorów. Wybierzmy te, które lubimy najbardziej lub z których uprawą chcemy w tym roku spróbować. Więcej o wysiewie, odmianach i pielęgnacji pomidorów również opowiem w osobnym odcinku tego cyklu w przyszłym tygodniu. Oprócz pomidorów w marcu wysiewać możemy też paprykę, o ile nie zrobiliśmy już tego w lutym. Tutaj też do wyboru mamy szereg odmian, słodkie, o owocach w różnych kolorach, różnej wielkości i o różnym kształcie, a także ostre, chyba jeszcze bardziej zróżnicowane, ponieważ oprócz wyglądu ich owoce mogą się także różnić ostrością. O wysiewie i uprawie papryki pojawił się już w tym roku materiał na naszym kanale. Zainteresowanych zachęcam do obejrzenia. Podczas gdy pomidory najczęściej wysiewa się na rozsady w połowie marca, tak paprykę można wysiewać już na początku tego miesiąca. Jej nasiona kiełkują nieco dłużej niż pomidorów.
Z rodziny roślin psiankowatych możemy wysiać też oberżynę, czyli bakłażany, i rodzynki brazylijskie, czyli miechunkę. Bakłażany i papryka to rośliny wybitnie ciepłolubne. Doskonale rosną więc w szklarniach i pod osłonami oraz w dużych donicach, gdzie szybciej nagrzewa się podłoże. Jeżeli dysponujemy miejscem pod osłonami w warzywniku, możemy już w marcu pokusić się o wysiew arbuzów. Jeżeli planujemy uprawiać te rośliny, ale w gruncie, lepiej wstrzymać się z przygotowaniem ich rozsady do kwietnia. Za to w tym miesiącu wysiewać można rabarbar. To roślina wieloletnia. Raz wysiana i posadzona w ogrodzie, zostanie z nami na lata. Wszystkie te rośliny wysiewamy póki co w cieple naszych domów, mieszkań czy ciepłych inspektów. Papryka i bakłażan potrzebują na przykład od dwudziestu dwóch do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza, żeby wykiełkować. Nieco inaczej jest z kolejną grupą roślin, które również możemy siać w tym miesiącu na rozsady. A są to rośliny, o których była już mowa w lutym i których wysiewy możemy kontynuować również w marcu. Zaliczyć tu można między innymi sałatę we wszystkich gatunkach i odmianach, w tym sałatę liściową w kolorze zielonym lub bordowym, sałatę rzymską, która jest podobno najstarszą z używanych przez człowieka sałat, sałatę masłową w wielu odmianach i sałatę kruchą lodową. Wszystkie one na początku marca mogą być siane w ciepłych domach i inspektach, natomiast na przykład pod koniec miesiąca już w chłodnych inspektach, a jeżeli pogoda na to pozwoli, nawet bezpośrednio na grządkach, chociaż osobiście zdecydowanie wolę uprawiać sałatę z rozsady. W taki sam sposób możemy potraktować por i wysiać go na rozsady w cieple naszych mieszkań lub jeżeli nie ma już znaczących mrozów, w chłodnych szklarniach, tunelach czy inspektach. Podobnie ma się sprawa z warzywami kapustnymi, których rozsady przygotowuje się w marcu i do których zaliczyć można między innymi takie gatunki jak kalarepa, której zgrubienie łodygi może mieć kolor zielony lub fioletowy, kalafior, na przykład w odmianie bora, brokuł, na przykład w odmianie limba, kapusta pak choi, którą można siać w marcu i kwietniu lub potem na poplony w lipcu, brukselka, której rozsadę można przygotowywać od stycznia do kwietnia, czy kapusta. I może to być przykładowo kapusta modra, kapusta włoska lub kapusta głowiasta biała. Rozsada tych roślin trzymana w cieple ma tendencję do wybiegania, czyli nadmiernego wyciągania się do światła. Jeżeli uda nam się znaleźć dla nich miejsce jasne, ale o temperaturze niższej niż dwadzieścia stopni, najlepiej w granicach około dwunastu do piętnastu stopni Celsjusza, byłoby dla nich idealnie.
Kolejną rośliną, którą w marcu w zależności od warunków pogodowych i możliwości możemy wysiewać na rozsady w cieple lub chłodzie, jest cebula. Najprostszą metodą jest jej uprawa z dymki, ale ilość odmian, w jakich możemy nabyć nasiona cebuli, zdecydowanie zachęcają do tego, aby spróbować uprawiać ją z wysiewu. Mamy tu do wyboru odmiany wczesne i późne, w różnych kolorach i w różnym kształcie. Niektóre cebule są bardziej ostre w smaku, inne łagodniejsze, słodsze. Warto poeksperymentować, żeby wybrać swoją ulubioną. W dalszym ciągu możemy też wysiewać na rozsady bardziej egzotyczne i mniej popularne, za to nie mniej zdrowe i smaczne warzywa, takie jak między innymi koper włoski, kard, karczochy, jarmuż, okra i szpinak nowozelandzki. A jeżeli ktoś nie posiał na rozsady w lutym selera, to ma ostatnią szansę, żeby zrobić to na początku marca. Jeżeli się nie uda, to można jeszcze potem nabyć gotową rozsadę oferowaną w sklepach ogrodniczych i na straganach, najczęściej w maju. Niektórzy ogrodnicy rezygnują z uprawy tradycyjnych rodzajów warzyw, które można na co dzień kupić w sklepie, na rzecz warzywnych rarytasów, odmian wyjątkowych, które latem potrafią zamienić nasze dania w kulinarne dzieła sztuki. Warto więc przemyśleć i zaplanować marcowe wysiewy warzyw na rozsady, żeby w tym sezonie w warzywniku mieć wszystkie gatunki i odmiany roślin, jakie chcemy. Po szczegóły dotyczące przeprowadzania poszczególnych wysiewów odsyłam do filmów, które już były na kanale Ogród na co dzień i które pojawią się w najbliższym czasie. Zapraszam i życzę udanych wysiewów.